Cześć, witajcie. Pewnie nieraz mieliście taką sytuację, w której pobraliście sobie jakiegoś tekstur packa i nie chciał wam do końca działać. Na przykład nie wyświetlała się tekstura na jakiegoś z bloków. Rozwiązaniem na ten problem, problem jest program e, MCpatcher, dzięki któremu e, spaczuje nasze teksturki i będą wszystkie działać, a w tym filmiku pokażę, skąd go pobrać i jak, i jak go użyć. A więc tak, wchodzimy na tą stronę, link będzie podany w opisie, tutaj zawsze będą najnowsze wersje mm, tego programu. No i klikamy sobie tutaj opcję pobierz. Przenosi nas tutaj do e, linka z AdFly'a. Musimy odczekać pięć sekund i nacisnąć Skip Ad. Teraz pobierze nam się MCpatcher. Znajduje się on tutaj. Ja sobie tam w folderze, do którego pobieramy zazwyczaj jakieś pliki. Ja sobie go zrzucę tutaj na pulpit. I tak, teraz um, uruchamiamy MCPatchera i wyświetlają nam się tutaj opcje. Możemy sobie je odznaczyć lub zaznaczyć, wszystko zależy od Was. Na przykład tutaj mamy lepszy, lepszą trawę, lepszą czcionkę, teksturę. To wszystko też zależy od tego, jakiego macie tekstur packa, czy on wykorzysta te opcje. No ale dobrze, najlepiej użyć tych standardowych, więc jak tutaj mamy już wszystko dopasowane tak jak chcemy, naciskamy patch. Oczekujemy chwilkę. No i teraz możemy zamknąć MCPatchera. Wchodzimy, yy, oj, nie tutaj. Wchodzimy w Minecrafta naszego, logujemy się, klikamy Texture Pack i Open folder, Open Texture Pack Folder. No i tutaj musimy wrzucić naszego texture packa, którego chcemy użyć. Ja tutaj użyję John Smitha. Jak widzicie, H D Textures. OK, jest. Teraz możemy sobie go zaznaczyć. I jak widzicie, będzie nam już tutaj wszystko dobrze śmigało. Uruchamię jakiś e, save. No i jak widzicie, teksturki śmigają aż miło. Możecie sobie e, wgrywać tak wszelkie tekstury i wystarczy tylko użyć tych, mm, użyć tego programu. Więc to już wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam pokazałem e, dokładnie, jak wszystko tutaj trzeba zrobić i nie będziecie mieli już z tym problemu. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.